In Warka. Actually, this is not ideal to play with the guys 90 minutes like Vranješ, Makowski and Kucharczyk. They needed to play because we don't have players enough in this moment. We miss a lot of players. And the positive is that they can already produce 90 minutes after 1 week of work. And we expect still a lot, lot, lot to do, lot of work. When we have the ball, we don't have the ball. We worked mostly physically in this first week. Now we have 2 weeks in Austria. Then I hope we're going to be a little bit more numbered and then we're going to work more, much more on tactic.
Trener powiedział, że za drużyną był bardzo dobry tydzień treningowy na zgrupowaniu w Warce. Oczywiście nie jest idealnym rozwiązaniem, że po przerwie tacy zawodnicy jak Makowski, Vranješ czy Michał Kucharczyk rozegrali pełne 90 minut. Natomiast oczywiście wyniknęło to z tego, że brakuje nam zawodników, którzy przebywają między innymi na zgrupowaniu. Z drugiej strony można powiedzieć, że jest to jakaś tam zaleta, czy można patrzeć na tą sytuację pozytywnie, bo już nabierają tej praktyki meczowej. Oczywiście dużo pracy jest jeszcze przed nami. Na zgrupowaniu w Warce pracowaliśmy bardziej fizycznie, natomiast w Austrii chcemy popracować już więcej nad różnymi rozwiązaniami taktycznymi. Mamy też nadzieję, że dołączy do nas większa ilość zawodników. Czy są ewentualnie jakieś pytania? Proszę. Tu do mikrofonu, bardzo proszę.
Po polsku rozumiem, tak?
Może być po polsku.
Jacek Staszak, Sport.pl. Panie trenerze, ja mam pytanie o to, jak pan poznał drużynę przez ten tydzień. Czy wydaje się panu, że już pan mniej więcej rozumie, jak ta drużyna reaguje i czego pan oczekuje od niej na tym zgrupowaniu w Austrii?
Did you know the players well? Do you maybe understand how they react in some situations?
Yeah, I saw already in the training week. There are a couple of positive things today. There are some guys physically already there where we want. Positive that Makowski, a young guy, 19 years old, 90 minutes today, he did the things that I was working on the week, and he did it in a game also. So he's very positive.
Defensively, we can still much better, but didn't give a lot of chances away. I think this goal that we get, we make two mistakes. These kind of mistakes when you're tired, it comes. I know better and better my players, and I said again, it's a pity that we miss 7 players, and then we can play, because first week, second week is ideal to play 45 minutes, not 60, not 90. And today we needed to change backs after 30, so we can put them after. And Igor and Kuba, they can play 60. So it's not ideal. We let also a lot of players, young players, they trained very good this week, but it's a lot of work with them also still, and we know they're very young.
Trener powiedział, że tak, już zdążył poznać trochę zawodników. Widzi, że już niektórzy są w takiej formie fizycznej, jakiej byśmy oczekiwali. Tutaj trzeba pochwalić Rafała Makowskiego, który jako 19-latek rozegrał dzisiaj pełne 90 minut i wykonał większość rzeczy, które zakładaliśmy i które były ćwiczone podczas tego tygodnia w Warce. Oczywiście bardzo szkoda i niestety brakuje nam 7 zawodników przez właśnie zgrupowania. Idealnym rozwiązaniem byłoby, gdyby każdy z zawodników mógł w tym pierwszym czy drugim tygodniu, kiedy zaczynamy powrót po przerwie, rozegrać 45 minut. Tutaj wyniknęła taka sytuacja, że zawodnicy musieli rozegrać jednak więcej. Cieszy występ młodych zawodników, ale jeszcze przed nami dużo pracy. Proszę.
Konrad Ferszter, Legia Sport.pl. Ja chciałbym się zapytać o konkretnych zawodników. Co trener ma do powiedzenia na podstawie dzisiejszego sparingu, a także tygodnia w Warce na temat Tina Maticia, Sandro Kulenowicia, Albana Sulejmaniego i Kuby Koseckiego. Jak trener na przyszłość tego ostatniego w Legii się zapatruje?
So, what can you say after one week about new players, Tino, Sandro, Alban, and about Kosa? Do you want him to stay here?
But they are very young players. They came from another level, a much higher level now. And what is positive, the whole four, they trained very good, and they couldn't also with the rhythm. And the positive that they make minutes today, they're going to get a chance in Austria also to work with us, and then after the preparation, we're going to decide what we're going to do. But there are very young guys who you need to let them train, and we're going to see where we're going. Kosecki, he had a good week. Today, you cannot expect everything in this first game. Maybe he was unlucky in these actions.
But we're going to see. Until now, nobody go because we don't have so big squad. So for the moment, everybody's going to stay. Anyway.
Może zacznę od końca. Od Kuby Koseckiego trener powiedział, że za nim dobry tydzień podczas obozu. Natomiast w dzisiejszym meczu można się było wszystkiego spodziewać. Być może brakowało trochę szczęścia. Natomiast cały czas i tak brakuje nam zawodników, więc każdy z wymienionych nazwisk jeszcze z nami zostanie. Dopiero zdecydujemy po tym obozie w Austrii. Jeśli chodzi o tych trzech zawodników, to na pewno dzięki temu, że trenowali z resztą zespołu, wskoczyli na wyższy poziom. Bardzo cieszę się to, że mogli dzisiaj rozegrać minuty w meczu, żeby też wpaść w odpowiedni rytm, ale tak naprawdę po obozie dopiero zdecydujemy, co będzie z nimi w przyszłości. Już ostatnie pytanie, dobrze, bo trener się spieszy na samolot.
Jeszcze
Może pan Tomasz, bo nie miał okazji zadać pytania.
Tomasz Kowalczyk, Polskie Radio. Ja chciałem zapytać, czy pan trener przeżywał mocno wczoraj mecz Albanii, dotychczasowe mecze Albanii na Euro i o piłkarzy Legii, jak pan ocenia dotychczasową grę Michała Pazdana, Artura Jędrzejczyka?
I look Albania, they played a very good game. 90 minutes, it's a pity that they get the goals in the end. I think was with the fight they brought 90 minutes was correct that they get the point. I saw the game of Poland. I can say that both our players, Pazdan is our player, other one is in loan, but I think they played very good game. And I think that tonight is going to be a totally different game. They're going to more going to in the defensive skills going to see. So, but was very positive.
Jeśli chodzi o Albanię, to tak, trener oglądał wczorajszy mecz i jest bardzo zawiedziony tym, że Albania straciła gole w samej końcówce, ponieważ zasługiwali przynajmniej na remis. Przez te 90 minut walki zagrali bardzo dobry mecz. Jeśli chodzi o mecz Polski, to trener również oglądał spotkanie z Irlandią i zarówno Pazdan, który jest naszym zawodnikiem, Jędrzejczyk, który, nie zapominajmy, jest na wypożyczeniu, zagrali bardzo dobre spotkanie, natomiast dzisiaj będzie to wyglądać jednak zupełnie inaczej. Dużo więcej umiejętności piłkarskich, jeśli chodzi o defensywę.
Yeah, but Jędrzejczyk didn't play so long. So.
<laughs> To mamy nadzieję, że dziś zobaczymy.
Okay.